Ulm, piąta rano. Prognoza się nie sprawdziła. Deszcz zalewa jezdnię. A asfalt nie przyklei się do mokrej nawierzchni. Trzeba wstrzymać rozściełanie. Klaus Heim znalazł sposób. Zgarnia wilgoć zamiatarkami.
Also wir mussten jetzt mit der Kehrmaschine das Wasser erstmal raussaugen.
Odsysamy maszynowo wodę, a deszcz powoli ustaje.
Aber der Regen lässt ein wenig nach.
Możemy zaczynać.
Ich denke, wir können jetzt gleich starten.
Ustawimy rozściełacze na pozycji i jazda.
Fertig werden jetzt Position fahren und dann legen wir los.
Zadanie to ułożyć trzynaście tysięcy metrów kwadratowych asfaltu w trzydzieści sześć godzin. Maszyny stoją na pozycjach.
So, hier kippt im Prinzip der Lastwagen in den, in den Bunker rein, nennt man das vordere Teil.
Tutaj masa trafia z wywrotki na przód rozściełacza do kosza zsypowego.
Das in der Mitte ist das Kratzerband.
W środku znajdują się podajniki, które przesuwają asfalt do tyłu, pod stół i tam zostaje ułożony.
Da wird das Material nach hinten befördert und wird dann hinten mit den Verteilerschlägen unter der Bohle verteilt.
I tak dwa razy. Kierownik wiele ryzykuje. Jak się czuje?
Angespannt, aber ich denke, es geht los.
Podenerwowany, ale uda się. Wreszcie podłoże jest dość suche.
Wir beginnen jetzt hier und dann haben wir noch ungefähr eins Komma fünf Kilometer Strecke zum Fahren mit den Fertigern.
Zaczynamy tutaj. Rozściełacze mają do pokonania półtora kilometra. czterdziestu robotników musi pracować bez przerwy. Każde opóźnienie zagraża zaplanowanemu na rano otwarciu drogi.
Jetzt Felix hat ja alles sauber eingestellt.
Felix oczyścił podłoże.
Haben wir alles sauber eingestellt.
Okay, passt.
Ja, ein paar Parameter haben wir eingestellt und Verdichtung.
Jestem gotowy, przejmuję stery. W porządku.
Okay. Hier das jetzt.
Und könnten wir im Prinzip jetzt losfahren.
Możemy jechać.
Ja, also, übergebe ich dir, gell?
Powodzenia.
Alles klar.
Kierownik budowy daje ekspertom zielone światło. Felix Teichert robi to od czterdziestu lat. Wyjątkowo szybko i pewnie układa asfalt.
So, du hast eine Differenz von einem halben Zentimeter ist Differenz, die wir haben darf.
Mamy tu tolerancję do pół centymetra. Można też układać z dokładnością do dwóch milimetrów.
Aber man kann das schon auf zwei Millimeter geht's genau, kann man das schon machen.
Rozściełacz układa cztery centymetry gorącego asfaltu. Już na początku trzeba poprawiać ręcznie. Walce wyrównują nawierzchnię. Surowiec uzupełnia się co sześć minut.
Weiter, lass, lass eingeschlagen, fahr ein paar Meter und dann durch dagegen lenken.
Dalej skręć i podjedź do niego, a potem wyrównaj.
Ne?
Od tej pory nie ma czasu na poprawki.
Ja, das ist heute schon sportlich.
Dziś idziemy na rekord. dwa i pół tysiąca ton to bardzo wiele.
zweitausendfünfhundert Tonnen sind sehr sportlich. Okay? Deswegen haben wir ja auch schon sechs Uhr angefangen.
Zaczęliśmy o szóstej, by skończyć na czas.
Okay? Dass wir auch pünktlich fertig werden.
Należy układać dwa szczelne pasy asfaltu, by pokryć całą szerokość ulicy.